Cześć, jestem Marcin, a to mój motocyklowy świat. Bakcyla chwyciłem bardzo klasycznie, od siedzenia. Potem, jak różne instytucje zalały mi już chyba cały olej do głowy, a prezydent miasta Krakowa dał zgodę na blankiecie, zaczął się najlepszy trip, który trwa cały czas. Od malowniczych zakątków naszego kraju, przez słoneczne chorwackie asfalty, włoską robotę, alpejskie klimaty i szwajcarskie ceny, po rumuńskie specjały i bałkańskie niewygody. Z siodła motocykla to wszystko smakuje najpyszniej. Z tej pozycji czujesz bliskość z otaczającym światem i zamieszkującymi go lokalsami. Czerpiesz energię z każdego jego zakątka, a i sam rozsiewasz ją na innych. Dzięki jednośladowi możesz poczuć adrenalinę i zachwyt z każdego skrawka drogi, którą zmierzasz. A to wszystko właśnie dzięki motocyklowi, bo to on utrzymuje we mnie duszę dziecka. Wieczna zabawa, zdarte kolana i guzy na głowie. Z tego się nie wyrasta. To motocykl daje ten niesamowity dreszczyk emocji, gdy się zepsuje, i dumną radość, gdy go sam naprawisz. Bo to motocykl nauczył mnie prawdziwej matematyki i wiem, że jedna godzina upalania równa się 3 godzinom serwisowania. Dzięki motocyklowi jadę po bułki do najdalszej piekarni. Dzięki niemu z pozoru 15-minutowa droga do pracy trwa 40 i przebiega po najlepszych OS-ach w okolicy. To właśnie pasja do motocykli uświadomiła mi, że każdy ma jakieś swoje hobby i każde jest świetne. Nieważne, czy jeździsz na rowerze, taplasz się w wodzie, śmigasz po stokach, a może traktorem z przyczepą kempingową zwiedzasz świat. Przyklaskuję wszystkim maniakom, którzy robią to, co ich kręci. Sam też właśnie to robię i wam polecam. Do zobaczenia na trasie. Cześć!